Nie wiem, jak to się stało, ale mamy w tym roku po prostu przeogromny turniej. Po raz pierwszy w historii zgłosiło się blisko pięciuset, może nawet ponad pięćset zawodników z całej Polski. dwudziesty siódmy ogólnopolski mikołajkowy turniej tańca sportowego o Puchar Marszałka Województwa Podlaskiego oraz burmistrza Augustowa. Szczególnie dwa pierwsze bloki są dosłownie oblegane. W gali wieczornej nieco tych par będzie mniej, ale naprawdę jest bardzo duże obłożenie turnieju tego. Działają też szkoły tańca dosyć prężnie w naszym regionie, szczególnie to północnej Polski, północno-wschodniej Polski i dlatego to chyba cieszy się zainteresowaniem. Mamy takie w klubie pokolenia, że tańczyli dziadkowie, dzieci, wnuki, teraz te tańczą również, więc tak, tak, całe rodziny tańczą. Brakuje nam w naszym sporcie chłopaków. Robert Lewandowski robi robotę, tak? <laughs> Pewnie szkółki piłkarskie też przeżywają jakiś napór i oblężenie. U nas z kolei jest bardzo dużo dziewczynek, które tańczą same. Dobrze, że Federacja Tańca Sportowego i Polski Związek Sportu Tanecznego działają w ten sposób, że jest możliwość rywalizacji solo dziewczyn, albo nawet solistów po prostu i zdobywania wyższych klas umiejętności, nawet do klasy mistrzowskiej, tak? Więc można tańczyć solo, niekoniecznie w parze, aczkolwiek wiadomo, z nazwy towarzyskiej taniec to taniec pary.